Wszyscy wiemy, że nie to jest ładne, co jest ładne, ale to, co się komu podoba. No i powiem Wam nieskromnie, że to pudełeczko podoba mi się bardzo. Już dawno nie zrobiłam czegoś, co by tak bardzo trafiło w moje własne gusta. To pudełeczko jednocześnie jest skromne, ale z drugiej strony zrobione na bogato. I jest jeszcze pewien drobiazg, którego na zdjęciach kompletnie nie widać, a który dodaje uroku. Pokażę Wam go na końcu, bo na zdjęciach nie potrafiłam oddać tego efektu. No to lecimy. Pudełeczko właściwie zwykłe, kwadratowe, z lekko zaokrąglonymi bokami. I przepiękny papier ryżowy. Ta dziewczynka podobała mi się obłędnie. I jeżeli papier ryżowy aż tak bardzo mi się podoba, jeżeli obrazek robi praktycznie całą robotę, to trzeba uważać, żeby tego nie spierniczyć, żeby nie przedobrzyć. Mówiłam sobie, Katarzyna, weź się ogarnij, nie za dużo, bo co za dużo, to niezdrowo. No więc zaczęłam od delikatnego złota, który wzniesie to pudełeczko na wyższy level, bo po prostu zrobi się elegancko i do tego na bogato. Dość już tego pierniczenia, zacznę mówić o robocie. Teraz gruntuję boki, bo to nie jest malowanie farbą, to jest gruntowanie. Farba może być w dowolnym kolorze, ale chodzi o to, żeby zamknąć drewno, żeby je jeden raz zagruntować, bo za chwilę położę tutaj pastę. Ze swojego doświadczenia wiem, że pasta położona na surowym drewnie potrafi czasami odparzyć, czyli odpaść. Lepiej zagruntować, a potem to już wszystko trzyma jak ta lala. To, co się dało, obkleiłam taśmą malarską, żeby się niechcący nie pobrudziło. A to jest gwóźdź programu, najważniejsze narzędzie w tym filmie i ono powstało metodą prób i błędów. To jest taka strukturka, którą widzieliście na początku na dole pudełka. I żeby wyszła dokładnie tak jak teraz widzicie, było kilka wcześniejszych prób. Wypróbowałam różne pasty oraz różne narzędzia do ciaprania. Pasty modeling, pasty lekkie oraz primery. A samo ciapranie, <laughs> zaraz Wam pokażę, jak ono wygląda, zostało przeprowadzone za pomocą gąbki, szpatułki oraz otoż tego narzędzia, które przed chwilą Wam pokazałam. A tutaj jedna z kilku prób. U góry primer, a na dole pasta modeling. Chciałam uzyskać strukturę, która troszkę nawiązuje do budowy skrzydełka. No dobrze, trudno tutaj znaleźć to nawiązanie, o którym mówię, ale uważam, że ostatecznie wyszło fajnie. A tą strukturkę robi się w trzech albo czterech etapach. Etap pierwszy to nałożenie primera. Etap drugi to ciapranie moim czarodziejskim narzędziem. Na mokro struktura wygląda tak, a na sucho, czyli po wyschnięciu, identycznie. Pastę delikatnie przeszlifowałam, dzięki temu będzie przyjemniejsza dla dłoni. A teraz dobrałam farby, które nawiązują, czyli słowo klucz, do kolorów występujących na obrazku.
No i tutaj też trzeba jakoś pociaprać, żeby te kolory się mniej więcej przenikały, przechodziły z jednego w drugi, bo to będzie najfajniej wyglądało. To, nad czym się dosyć długo zastanawiałam, to czy ten dół pudełka zostawić matowy, czy może pokryć go błyszczącym lakierem. No dobra, wyobraźcie sobie, że za chwilę ta powierzchnia wyschnie i będzie matowa. Na palec wezmę złotą pastę woskową i te wszystkie wystające elementy pozłocę. No i czy to będzie super wyglądało, że te wystające elementy są złote, a całość jest matowa, czyli na zasadzie kontrastu, czy może nie? Może cały dół pomalować lakierem błyszczącym, potem to wszystko pozłocić tak jak było w planach i całość będzie miała efekt takiego delikatnego szkliwienia. Ostatecznie zdecydowałam się na połysk. Jeden raz pokryłam dół lakierem błyszczącym, a gdy wszystko było już suche, to złoto na palec i przeleciałam cały dół. Na bogato. Często pytacie, czy pastę woskową trzeba jeszcze lakierować. Nie trzeba, ponieważ jest to preparat finiszowy. Trzeba jej dać chwilę czasu i po kilku godzinach ona się sama utwardzi. Nie jest już źle, pudełeczko jest praktycznie gotowe. Jeszcze postanowiłam dodać kilka elementów, które wykończą całość. Po pierwsze cieniowanie. Ono zawsze robi dobrze i dodaje głębi. Niestety moja farba antracytowa jest już taka stara i zaschnięta, że mogę ją wydłubać ze środka tylko patyczkiem. Połączenie między złotą farbą a obrazkiem wygląda tak sobie. Pomyślałam, że dodam delikatny szlaczek. Jeżeli mniej znaczy więcej, to zrobię najprostszy szlaczek, jaki znam. To się zawsze udaje. Wyciskam, pociągam, wyciskam, pociągam. No i tak lecę naokoło. Z bliska wygląda tak, a za chwilę będzie efekt, który mi się bardzo podoba, którego nie pokazałam Wam na zdjęciach, bo po prostu nie potrafiłam sfotografować. To jest bezbarwna konturówka. Teraz jest taka delikatnie biała, ale gdy wyschnie, praktycznie jej nie widać. Zostaje tylko taki piękny połysk trzy D. Niestety na mokro wygląda fatalnie, <laughs> wygląda jak smarki, mam zawsze takie skojarzenie. Ale gdy wyschnie, zobaczcie, wygląda przepięknie, delikatnie, uroczo i bajkowo. Żeby wszędzie było ładnie, to w środku także dodałam odrobinę tego bajecznego błysku. Jeszcze gałeczka, chwościk, kokardka i moje pudełko, które bardzo mi się podoba, wygląda ostatecznie tak. Jeżeli Wam się nie podoba, to przepraszam za te wszystkie ochy i achy, no ale zazwyczaj w filmach marudzę, że coś mi nie wyszło. A tutaj uważam, że całość jest fajna i naprawdę trafia w mój gust. Jeżeli też Wam się podoba, to zapraszam, listę wszystkich produktów, których użyłam, znajdziecie w opisie wideo. Wszystkich deku zakręconych zapraszam na naszą grupę na Facebooku. Nazywa się Inspirello i Przyjaciele. A za tydzień zapraszam na kolejny film. W niedzielę kolejna odsłona, ale już bez tych wszystkich ochów i achów. Będzie troszkę bardziej normalnie. Do zobaczenia.